Szanowni Państwo, ja bardzo Państwu dziękuję za przybycie na dzisiejsze Dąbrowskie Kolędowanie, bo bez Państwa to wydarzenie nie miałoby najmniejszego sensu. Możemy marudzić, narzekać, że w naszym mieście czy dzielnicy nie dzieje się wiele, ale to od nas zależy, żeby się zadziało za wiele. W szczególności dziękuję tym bardzo zdolnym młodym ludziom, bo bez nich dzisiejszy wieczór by się nie odbył. Brawa dla nich. Dziękuję księdzu proboszczowi Zbigniewowi, organizatorowi, gospodarzowi tego miejsca, naszej bazyliki. Dziękuję przybyłym gościom, panu posłowi Robertowi Warwasowi, panu Patrykowi Strzałkowskiemu. Ja również od siebie chciałbym Państwu życzyć, żeby ten czas Bożego Narodzenia był dla nas takim czasem spojrzenia na nowo, na nowo na nasze rodziny, na to wszystko, co mamy, żebyśmy to docenili w tych niełatwych czasach, w czasach, w których boimy się o nasze zdrowie, często o nasz dobytek. Byśmy patrzyli z nadzieją na jutro, bo ten nowonarodzony Chrystus daje tą nadzieję. Także życzę Państwu wszystkiego dobrego i jeszcze raz Państwu dziękuję i chyba tam ksiądz proboszcz się czai z ostatnim słowem. Także dziękuję Państwu.